Witam wszystkich.
Mogłeś wyjść na środek, wszyscy, żeby cię widzieli.
Dobrze, dobrze, to już wyjdę.
Przedstaw się, że jesteś nowym sołtysem.
No, dobrze.
No, bo to niektórzy chcieli się... Nie no, chyba wieś wie, nie? Nie, no bo ciocia mówią się przedstawić.
Proszę o spokój. Jeszcze raz powiem, dzień dobry bardzo. Wszystkich witam, przede wszystkim nasze piękne panie. E, moje nazwisko Zastróżny Krystian, część mnie zna, część nie. Od, no powiedzmy, tak de facto od kilku dni dopiero jestem pełnoprawnym sołtysem. E, spotkaliśmy się tutaj dzisiaj na, co prawda spóźnionym terminie, ale bardzo ważna uroczystość, Dzień Kobiet. Ja ze swojej strony oraz całej Rady chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji tego święta. E, no co mogę powiedzieć? No, świat bez takich pięknych kobiet byłby niczym. E, wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń, e, przede wszystkim uśmiechu. E, co jeszcze chciałbym powiedzieć?
Radości.
Radości, tak, tak, przede wszystkim radości, uśmiechu. E, chciałbym, podzie- chciałbym podziękować e, Kole Gospodyń Wiejskich, e, dzięki, prze, przede wszystkim dzięki którym powstała ta impreza tutaj. E, jest mi niezmiernie przykro, e, przepraszam, nie, nie, niezmiernie, niezmiernie miło, jestem e, e, dumny z tego, że mogę e, tutaj z wami być, a przede wszystkim e, dziękuję e, wszystkim e, mieszkańcom, można przekazać za, za zaufanie, e, które zostałem obdarzony. E, mam nadzieję, że takich spotkań będzie więcej, e, żebyśmy mogli się e, integrować. A przede wszystkim e, życzę wam, e, kobiety, żeby uśmiech nigdy was nie opuścił. Żebyście każdego dnia były szczęśliwe.
Dziękujemy.
Możemy zacząć. Proszę bardzo. Tutaj kwiatuszek.
Się panie częstują.
Wszystkiego najlepszego. Droga żono, dla ciebie też mam tutaj. Wszystkiego najlepszego. Tak, tak, żeby się nie nawaliły. Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego. Pan nie dostanie. Również. Tutaj mamy piękną panią. Wszystkiego najlepszego. Moje radne kochana. Wszystkiego najlepszego. Pomocnej Różowy? Proszę bardzo. Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego dobrego. A wszystkiego dobrego.
No.
Wszystkiego dobrego.
Ślicznie dziękuję, ale piękne. Mm.
Wszystkiego dobrego.
Tak, to możesz zrobić kwiatuszki.
Żeby pani miliony kilometrów na tych kijkach robiła. Wszystkiego dobrego. Zdrowia życzę.
Taki dorodny.
O, pani się...
Dziękuję bardzo, ale śliczne.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Jak któraś z pań chce być całowana, to proszę mówić.
Tak, całować się będziemy później, jak, jak się ściemni. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Ale ładne, bielutkie.
Wszystkiego najlepszego. I wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Chyba, a nie, masz?
Wszystko? Nie, no i jeszcze tutaj oczywiście musimy do kamerki.
Ach, no.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet.
Dobra.
Zdjęcie? Zdjęcie?
Nie, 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 jeszcze nie, ja chcę podziękować. Ja chcę podziękować.
Aha, a, a, a.
Dziękuję. Ja w imieniu całego koła dziękuję sołtysowi, że z nami był, pomógł nam tu zorganizować tą całą imprezę i dziękuję bardzo. Więc ponieważ jest to spóźniony Dzień Kobiet, więc jeszcze chciałam dodać, że w niedzielę był Dzień Mężczyzn. Więc wszystkim mężczyznom, którzy z nami są, naprawdę dużo, dużo zdrowia, radości, uśmiechu. No i żeby byli z nas dumni, bo my jaka taka słaba płeć potrzebujemy takiego wsparcia szerokich ramion, można powiedzieć.
Ale piękna, ale piękna płeć.
Piękną, my, my płeć piękną, chyba nie bardzo.
No tak, oczywiście. No jak to nie?
No, to w niedzielę było, a ponieważ w poniedziałek był Dzień Sołtysa,
Ojej, ale tu jest niespodzianka teraz.
poniedział... poniedziałek był Dzień Sołtysa, więc naszemu sołtysowi życzymy wszystkie panie zdrowia, sukcesów i no realizacji planów. A kupiliśmy coś na pamiątkę, żeby po takim trudzie, ciężkim pracy wieczorem mógł sobie śpiewać Ona tańczy dla mnie.
Pięknie. Mm.
Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Ślicznie wam dziękuję.
Po, pokaż.
Pewnie mm, ona tańczy dla mnie. Bardzo ładne. Nie wiem, żono, czy nie, nie będziesz mu, czy cię nie zwolnię.
To jest drink. To jest szklaneczka z drinkiem i dzisiaj sołtys będzie pił orężatkę z tego, oczywiście z tego.
Tak, tylko, tylko orężatka. Oczywiście tylko orężatka.
Tak, więc zapraszamy teraz do, do obsługi.
Nalejesz, to się rozbierze.
Już obsługuję pani.
Dziękuję. To nie, nie chodzi z tymi.
O, jeszcze, jeszcze przepraszam, jeszcze pan radny chciał nam złożyć.
Pozwólcie, że troszeczkę tylko przedłużę tę przemowę oficjalną. Ja nie jestem tak ładnie przygotowany jak Krystian, wybaczcie. E, poprawię się w przyszłym roku. E, m, dziękuję za zaproszenie.
Liczymy na to.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i życzę paniom e, na co dzień, nie tylko od święta, e, traktowania, jestem pewien, że tak jest, ale niech tak zawsze będzie. Traktowania przez mężczyzn was otaczających tak, jak to jest dzisiaj. E, jestem pewien, tak jak powiedziałem, że tak jest. Oby było tak zawsze. E, a widzę, że no, Dzień Kobiet dla was nie ma tylko i wyłącznie wymiaru symbolicznego, jest też okazją do integracji. Życzę, by te, też tak zawsze było, żeby zawsze przynosił uśmiech i radość.
Tak.
Dobrej zabawy.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy. Może wineczko, a my Dobrze, jeszcze.
E, tak, ja teraz...
Szanowne zebrani, szanowne panie, chciałem tutaj jako kółko rolnicze, a to koło gospodyń to nasze takie, można powiedzieć, prawe ramy kółkowiczów. Jako kółkowiczów tu jest w tej chwili nas troszkę mało bardzo, ale chciałem z tej okazji wszystkim naszym szacownym paniom życzyć wszystkiego najlepszego. Słuchajcie, to jest dla mnie tu już któraś tam kilkudziesięcio, nie? Kilkudziesięcio, no, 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 kilkudziesięcio impreza podobna.
dwadzieścia lat jesteś przewodniczącym.
W tej chwili gościmy nowego sołtysa. Wszystkiego dość dobrego z naszej strony. Dla niego na tej, można powiedzieć, nowej dro- drodze życia.
Nowej
Można powiedzieć. Tak, słuchajcie, to są, to są, to są najbliższe lata ciekawych spojrzeń, ciekawych doświadczeń, ciekawego tutaj zintegrowania się, szczególnie z, ze wsią i tych innych spraw. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego. To nie jest spóźniony, słuchajcie, Dzień Kobiet. Dzień Kobiet to powinien być tak prawie codziennie, ale ta dzisiejsza uroczystość nie odbiega znacznie od tego ósmego marca, więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego od członków Kółka Rolniczego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Panowie, wineczko. Wineczko na toast.
Ja teraz pozwolę się zapytać, będę szedł tak. Kto kawunie, kto herbatę, kto wineczko.
Ja rozpuszczalną.
Ja
Ja może, ja może.